Witam. Pomyślałem, że na waszych oczach pokażę, jak podchodzę do jakiegoś tam projektu. No, pominę tu poszukiwanie gotowych rozwiązań, bo od tego zwykle zaczynam. Szukam gotowców, później je ewentualnie modyfikuję, dostosowuję do swoich potrzeb. Tu trochę inaczej postąpię, jako że nie bardzo kojarzę, abym spotkał takie moduły konferencji telefonicznej. Zresztą one nie bardzo są potrzebne z prostej przyczyny. Aktualnie w centralach telefonicznych, zwykle VoIP-owych, taki moduł jest zaimplementowany, trzeba go tylko skonfigurować i używać. Niestety, mamy w kraju takie uniwersytety, które mają z tym problem, nie potrzeb-, nie potrafią zestawić konferencji. Coś im tam ciągle się wykrzacza, nie dochodzi do tych konferencji, więc trzeba im pomóc. Już nieraz dla uniwersytetów robiłem, yy, realizowałem różne rozwiązania. Tak się zastanawiam, po co te uniwersytety powinni sami sobie dać radę, ale jak widać, jaki uniwersytet, takich mamy też fachowców. Co wystarczy popatrzeć, co się dzieje z naszymi pseudonaukowcami, jakie mamy tak zwane osiągnięcia. Ale przejdźmy do rzeczy. Jak wspominałem, najlepiej skorzystać tu z na przykład centrali VoIP-owej i sobie skonfigurować, ale jeśli to jest niemożliwe albo to generuje jakieś wysokie koszty, możemy zrobić to inaczej. No i takie moje pierwsze podejście, wykorzystanie po prostu linii telefonicznych, na przykład z centrali wewnętrznej, to nam uprości pewne sprawy, ale postaram się to zbudować, żeby można wykorzystać linię operatora, czy tam jakichś bramek komórkowych, no żeby to było w miarę uniwersalne.
Pierwsza rzecz, musimy mieć kogoś, kto zarządza tą konferencją. Oczywiście będę budował tak, żeby to było naprawdę minimum rzeczy niezbędnych do działania. No i potrzebne są też jakieś linie konferencyjne i tam ilu potrzebujemy tych składników konferencji, tyle tu linii, no i plus oczywiście ten administrator. I tak, aby koszty były niskie, tu najlepiej byłoby skorzystać do separacji i linii z transformatora. To generuje jednak spore koszty, proponuję więc użyć kondensatorów. Generalnie te bloki, czy to administrator, czy abonent, będą jednakowo zbudowane. I tu kondensator powinien mieć no dwieście pięćdziesiąt woltów, bo w czasie dzwonienia będziemy tu mieli napięcie dzwonienia rzędu dziewięćdziesiąt woltów nałożone na napięcie stałe rzędu pięćdziesiąt woltów, czy tam minus pięćdziesiąt. Oczywiście mogą to być inne wartości, napięcie prąd dzwonienia, tak zwany prąd dzwonienia, jaki to napięcie stałe może być inne, może być dwadzieścia cztery wolty napięcia stałego, a dzwonienie sześćdziesiąt woltów, a biorę te no, maksymalne wartości. No i takie maksymalna, no to jeżeli mamy powiedzmy pięćdziesiąt woltów plus do tego dołożymy w szczycie te dziewięćdziesiąt, no to jak widać sto woltów jest stanowczo za mało. dwieście pięćdziesiąt będzie ok. Zresztą takie były w dzwonkach, szeregowo z dzwonkiem telefonicznym włączane kondensatory. No i powiedzmy, że mamy obwód do rozmowy. W wypadku central wewnętrznych ta jedna linia może być powiedzmy od razu połączona tu do masy układu, bo często jest tak, że po prostu jedna linia ma stały potencjał masy, a druga jest tą linią, gdzie faktycznie jest napięcie dzwonienia i, i, i prąd dzwonienia.
Ale teraz dalej. Musimy wykryć jakoś sygnał dzwonka. Jak się nam tu będzie wdzwaniał abonent, to potrzeba to wykryć. I tu bym dał mostek. Pewnie ten kolejny abonent będzie tam niżej, trzeba go dać. Jak wiadomo, prąd dzwonienia jest przemienny. Musimy odseparować. Może zrobię to tak. Musimy odseparować składową stałą, żeby nie była wykrywana przez, przez nasz układ. Tu z pewnością będzie potrzebny rezystor ograniczający prąd. No, ten prąd dzwonienia, napięcie ma rzędu powiedzmy dziewięćdziesiąt woltów. Ja bym dał dziesięć kilo, bo minimalne dzwonienie może mieć dwadzieścia cztery wolty, no to właściwie dwadzieścia dwa kilo. Szczęśliwie to są, jest przemienny, więc są to impulsy. Tu jakiś optotriak C N Y siedemnaście albo jak on miał L T V czy L V T pięć pięćset siedemdziesiąt trzy chyba. Zaraz. O, L T V trzysta pięćdziesiąt siedem. Obudowa S M D, sześcionóżkowa, dość mały, a kto lubi przewlekany, no to Sobie użyję C N Y siedemnaście. Oczywiście jak mamy tu więcej tych obwodów, można użyć podwójnych, po, poczwórnych takich optotriaków. I teraz dalej. Musimy jakoś odebrać połączenie. No i tu można by skorzystać z jakichś przekaźników półprzewodnikowych. No, rozwiązań jest wiele. Ja pójdę po staremu przekaźnik. Te to mogą być problemy z zakupem, ale e, A Z osiemset pięćdziesiąt. No i tu zależy, jakie mamy napięcie, pięć czy dwanaście woltów. Tu bym nie kombinował, jako że podłączamy to do jakiejś naszej centrali znanych ogólnie nam obwodów, to możemy po prostu dać rezystor. Nie musi, lepiej oczywiście, żeby to było źródło prądowe, dzięki czemu yy, zagwarantuje to pracę, że tak powiem, ze wszystkim, ale idziemy po kosztach. Tu będzie masa analogowa, no może żeby było dla odróżnienia dodamy A, G N D. I takich modułów sobie robimy. Tu może skorzystam z portów, żeby to było czytelniejsze.
Już to sobie daruję, żeby bawić się, że port to wyjściowy, że tam wyjściowy. Tu powiedzmy, że będzie, no i kolejne tam zero, później dalej jeden, dwa, trzy i tak dalej. Tu będzie, no niech to będzie audio. W sumie tu można, już jak tu byłem, to mogłem zmienić. Audio jest dwukierunkowe. Tu sobie daruję. Oczywiście musi być dioda zabezpieczająca. Musi, musi, znaczy wskazane, żeby to był jakiś bufor, który tym steruje, żeby bezpośrednio powiedzmy z procka nie sterować. A zrobimy, że to jest P K. Czy to wszystko wystarczy? Bo teraz takie moduły łączymy, audio łączymy wszystkie razem. No tu pominąłem jakieś obwody zabezpieczające, jakieś transile, warystory. To wszystko zależy, z czym to łączymy. No mówię, lecimy po kosztach. Jeżeli to jest nasza centrala, krótkie linie w centrali są zabezpieczenia, tu nie trzeba. Jeśli linia jest długa, to tu już by trzeba dodać te zabezpieczenia. Dlatego, no, jak mówię, robię po kosztach. Jeśli będziecie ciekawi, to zbuduję coś takiego i pokażę wam, jak to działa, że to działa. Ale czy to jest wszystko? No oczywiście tu jakiś wskazany mikrokontroler, który będzie nam odbierał informacje o sygnale dzwonienia.
Czyli mikrokontroler mógłby odebrać teraz informację, że jest dzwonek, załączyć przekaźnik. Tu te audio, jak mówię, wszystkie spięte razem. Oczywiście jak to się w praktyce będzie sprawować, to zależy od wielu czynników. Na pewno najlepiej będzie, jeżeli to podłączymy do jednej centrali czy bramki VoIP-owej, ale jeśli to będą różne linie, to może to się bardzo różnie zachowywać, jeżeli tu nie mamy transformatorów. Więc z, w takiej sytuacji, kiedy mamy na, na przykład różnych operatorów, to wskazane, żeby tu były transformatory. Takie rozwiązanie może być problematyczne. Ale jak mówiłem, idziemy po kosztach. Teraz tak. Czy można pozbyć się mikrokontrolera? No oczywiście, że można. Trzeba zbudować jakiś przerzutnik R S, który nam po tym sygnale dzwonienia włączy przekaźnik. Tylko czy tu będzie procesor, czy prosty obwód, mamy pewien problem. Otóż, jak stwierdzić koniec konferencji? Zakładam, że administrator rządzi konferencją. Tu już nie chcę się tego zmieniać, tak? Powinno być P K tam jeden, tutaj P K dwa, ring też, i... ale to chyba jest jasne. Hmm. Jak stwierdzić koniec konferencji? No jeżeli powiedzmy yy, tą tu linię, w którą wzwania się administrator i to urządzenie umieścimy tam, gdzie znajduje się ów administrator, czyli zakładamy, że zawsze ten, ta sama osoba będzie tę konferencję kontrolować, to może mieć jakiś przycisk reset, który zwolni wszystkie przekaźniki. Ale jeśli nie, no to trzeba pokombinować. No najrozsądniejsze byłoby tu dać dekoder D T M F-u i jakieś określone kody. No wtedy konferencję może ktokolwiek rozłączyć. Yy, Jakaś sekwencja kodów spowoduje rozłączenie konferencji, ale dodajmy sobie tu Jakieś proste rozwiązanie, żeby nam... No, dawno nie używałem. To o, mamy siedem cztery oczywiście. Tu bym użył, sobie zmienimy symbol na układ C M O S-owy. Może być też czterdzieści trzynaście, jak ktoś akurat takie lubi. Jeden przerzutnik nam załatwi dwa, dwie linie. I tak. Właściwie możemy tu skorzystać z przerzutnika R S. Jest w C M O S-ach czterdzieści, w tej rodzinie czterdzieści zero zero jakieś sześć chyba przerzutników R S w jednej obudowie, więc można skorzystać. Ja bardziej lubię tych następców T T L-ów. To kwestia kto co lubi. No tu jest podciąg-, podciąganie potrzebne. Co do zerowania też jest potrzebny rezystor, ale jeden na wszystkie linie. Tu może po prostu narysuję tak, że dzwonek wyzwala nam, no tu już powinno być poziomem niskim, no i nie do w tym momencie dwunastu woltów, ale powiedzmy, że upraszczamy wszystko, damy pięciowoltowy, tu damy pięć wolt i teraz tak, tu podciągnięcie do V C C i drugi taki obwód. Oczywiście to wszystko jest niedoskonałe, lepiej tu użyć generalnie procka.
To rozwiązanie generalnie powinno zadziałać. Oczywiście brakuje tej diody zabezpieczającej przed przepięciami na przekaźniku, o czym już wspominałem. No i pozostali, i to idzie dalej do kolejnych abonentów. Tak, może będzie lepiej. No i zrobimy opcję z przyciskiem. I generalnie przed rozpoczęciem konferencji zerujemy, wdzwania się administrator, mogą się wzmaniać inni. Po konferencji reset. No to no chyba już prościej się nie da. Tu można oczywiście diodki jakieś podłączyć, które nam, nas informują, że yy, włączony jest przekaźnik, że linia już zadziałała. No, będzie kiepsko, jak ktoś rozłączy się, to tu pojawi się sygnał nieosiągalności, który będzie zakłócał konferencję. Więc przydałoby się, aby można odłączać pojedyncze przekaźniki. Tu na przykład jakiś przełącznik.